Ona to dama, ona to dama, boję się przy niej stać, jest za drogo ubrana. Ona to dama, ona to dama, kocham jak pali fajki, nie mogę spać do rana. Ona to dama, ona to dama, boję się przy niej stać, jest za drogo ubrana. Ona to dama, ona to dama, kocham jak pali fajki, nie mogę spać do rana. Mam płuca czarne jak Obama, mogę ciągle o niej śnić. Zamknęła mnie w pokoju, ale nie mam do niej nic. Jak patrzy na mnie, czuję ciary na całym jebanym ciele. Chcę mieć na zawsze, choć bardzo dużo nie wie. Jak niszczy mnie towar, ciągle w głowie mam pożar. Co dzień chcę mieć spokój, włączam tryb samolotowy. Ciągle wyciszony jestem, powoli mam tego dosyć. Nie chcę stracić cię na zawsze, nie chcę siebie pozbyć.
Dlatego ciągle znikam. Palę stare mosty, ale nie umiem zapomnieć. Nie umiem zapomnieć, nie umiem zapomnieć. Ciryje mnie to strasznie, bo nie wiem, co mam zrobić, żebyś w końcu mnie zechciała.
Ona to dama, ona to dama, boję się przy niej stać, jest za drogo ubrana. Ona to dama, ona to dama, kocham jak pali fajki, nie mogę spać do rana. Ona to dama, ona to dama, boję się przy niej stać, jest za drogo ubrana. Ona to dama, ona to dama, kocham jak pali fajki, nie mogę spać do rana. Śpiewaj mi jak idę spać, te anielskie głosy siedzą w głowie. Oh my god, to moje POV. Ja widzę jak za krat, głowa chyba tonie. W ekipie nowej god to moje POV, V, V, O, P, P. Ludzie na mnie patrzą tak, jakbym cały czas pił, pił.